Toksyczne środowisko, otoczenie.
To już też od młodych lat, tak, w, jest u nas po prostu może nie w świadomości, ale jest obecne w naszym, w naszym życiu, tak, towarzystwo, w którym się obracamy. W świadomości dopiero później, tak, mamy po prostu jakąkolwiek wiedzę o tym, co na nas negatywnie wpływało i jak to się odbiło na nas w przyszłym życiu, tak, które mamy obecnie.
Otoczenie, które nie tylko ciągnie nas w dół, ale też w ogóle nie, nie powoduje, nie wywołuje u nas żadnych emocji pozytywnych, prawda? Czyli, czyli po prostu ani, ani nie demotywuje, ani nie motywuje. Taka też, powiedziałbym, dość neutralna pozycja.
Egzystencja.
Taka po prostu byle jakość, nie? Taka, taka niejakość, nie? Więc
Powinniśmy jednak, sądzę, że wybijać się własną ambicją bardziej w towarzystwie czy, czy w życiu.
Programista pomysłów.